Błędne myślenie, że wszyscy bezdomni sami sobie są winni i znieczulica na ich los mogą okazać się tragiczne w skutkach. Ubiegłej zimy w Polsce zamarzło ponad sto osób. Wielu z nich można było ocalić.
Żywność, przeważnie żywność.
Maść na rany. Bo mam kolana pokaleczone.
Tu ludzie tu mało pomagają.
Bezinteresownie przechodzi.
Bezinteresownie.
Teraz idziemy w następne miejsce, bo tutaj już nie widzimy za bardzo więcej ludzi, którym potrzebna jest pomoc. W związku z czym przemieszczamy się troszeczkę bliżej patelni, bo mamy, słyszeliśmy, że tam jest takich ludzi więcej i na pewno pomożemy im, no.
Dziękuję. Z całego serca.